Witam wszystkich. Dzisiaj zagranie na spółce Fold, na której w godzinach rannych doszło do mocnego wybicia. Następnie korekta, mała konsolidacja w wąskim zasięgu i oczekiwanie na ponowny ruch w górę. No i tutaj widzimy zakres konsolidacji, który miałem w obserwacji. Długa pozycja na tej spółce i oczekuję na wzrost wolumenu. Przede wszystkim interesowało mnie to wybicie powyżej ceny trzy pięćdziesiąt sześć. No i widzę ładnie tutaj duże zlecenia z strony offer są wybierane. Ciut większy wzrost wolumenu. No i również już wstępnie do wybicia wychodzi. Wolumen dalej wzrasta. Każde zlecenie większe, które pojawia się po stronie offer, jest szybko wypełniane. No i ten ruch, który mnie już interesował. Mocniejsze wybicie, znaczący wzrost wolumenu. No i widzimy, jak szybko marketami wybierane są zlecenia po stronie offer. No i po siedem siedem, siedem cztery zostało wypełnione moje zlecenie, realizując y, praktycznie tutaj dwudziestosiedmiocentowy ruch. Dziękuję i zapraszam do następnego filmu.